Dzień dobry, a więc zastanówmy się, dlaczego i z jakich powodów właściciele mogą sprzedać lub po prostu pozbyć się używanego Peugeota czterysta siedem. Peugeot czterysta siedem jest wyposażony w silniki benzynowe jeden i osiem dziesiątych litra, sto dwadzieścia pięć litrów z dwa i zero dziesiątych litra, sto czterdzieści litrów z trzy i zero dziesiątych litra, dwieście jedenaście litrów z. Do każdego silnika dobierana jest wygodna skrzynia biegów. Stosunkowo słaby silnik spalinowy o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra jest wyposażony w manualną skrzynię biegów, a najmocniejszy trzeci zero jest wyposażony w automatyczną skrzynię biegów. Złoty środek o pojemności dwa i zero dziesiątych litra jest dostępny zarówno z manualną, jak i automatyczną skrzynią biegów. Zużycie paliwa dla silników o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra wynosi dziesięć litrów na sto kilometrów w cyklu miejskim. Poza miastem jest nieco mniej siedem litrów na sto. Dwulitrowy silnik spalinowy ma większe zużycie dwanaście litrów w mieście, osiem litrów na autostradzie. Najmocniejszy silnik J, znacznie więcej szesnaście litrów w mieście i co najmniej dziesięć litrów na autostradzie. Peugeot ma niezwykłe przednie zawieszenie. Jego zębatki i dźwignie są lekko rozsunięte na boki. Ma to na celu poprawę stabilności maszyny. Z tyłu znajduje się zawieszenie wielowahaczowe, które zapewnia płynną jazdę. Z łatwością wytrzymuje sto pięćdziesiąt do dwieście tysięcy kilometrów, ale ma słaby punkt – rozpórki stabilizatora, które wytrzymują pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Ogólnie podwozie Peugeota czterysta siedem jest niezawodne i mocne. Dolne przeguby kulowe wytrzymują około od trzydziestu do czterdziestu kilometrów, a dolny cichy blok na zwrotnicy od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów. Łożyska piasty nie są wystarczająco niezawodne. Należy je wymieniać co od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Zębatkowy układ kierowniczy jest wyposażony w elektryczne wspomaganie. To on najczęściej sprawia kłopoty pieszym. Na dwieście kilometrów psuje się silnik elektryczny wzmacniacza. Francuskie samochody nie lubią silnych mrozów. Z powodu niskich temperatur zamarznięte linki ręcznej skrzyni biegów nie reagują dobrze na zmianę biegów. Odczynniki i lód dostają z drogi. Z tego powodu zaczynają przeciekać uszczelki układu wspomagania kierownicy i napędu. Trzeba je albo wymienić, albo monitorować poziom płynu. Na mrozie zamarzają także elektryczne lusterka. Nie jest to krytyczne, chyba że wymagają dostosowania dla wielu kierowców. Co gorsza, na styku pokrywy bagażnika z szybą może gromadzić się lód i nie przedostawać się do bagażnika we właściwym czasie. Wiele oburzenia budzi konstrukcja amortyzatorów klimatyzacji, których noga mocująca ułamuje się. Doświadczeni właściciele natychmiast kupują wzmocnione amortyzatory, które nie wymagają częstej interwencji. Zwieńczeniem wszystkich słabych punktów jest przestarzała czterobiegowa automatyczna skrzynia biegów w wersji A L cztery A K A D P zero, która jest instalowana w niektórych silnikach dwa i zero dziesiątych litrowych.
Przy częstym użytkowaniu, długie podróże, długie korki, przegrzewa się. Korpus zaworu i elektromagnesy ulegają przegrzaniu. Częstotliwość tego problemu wynosi co sto tysięcy kilometrów. Z powodu takich błędów starego automatu, wad pieca i specyfiki działania zimą, francuski rekin stał się wyrzutkiem wśród miłośników motoryzacji. Chociaż ogólnie samochód nie ma problemów z silnikami, a manualne i automatyczne skrzynie biegów, z wyjątkiem A L cztery, są dość niezawodne i bezpretensjonalne. Peugeot czterysta siedem to udany, wygodny i atrakcyjny samochód. Pęka rzadko i w ograniczonych, znanych już miejscach. Ale jeśli naprawy przeprowadzane są w oficjalnym centrum, prawdopodobieństwo awarii zmniejsza się do poziomu okresowej konserwacji bez niespodzianek.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części, absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.